Cześć, tu Michał z Pudelka. Zapytam dziś warszawiaków, co sądzą o najgorętszych show biznesowych newsach. Jeżeli nas czytasz, śmiało, daj głos. Czy korzystacie z komunikacji miejskiej?
Tak.
<laughs> Tak. Dlaczego? Czy to jest wpływ Gosi Rozenek? Powiedzcie.
Nie.
Gosia Rozenek powiedziała mi, że jechała tramwajem i to było wspaniałe przeżycie i są migające ekrany. Wiedziałaś o tym?
Coś słyszałam. Powiem szczerze, że sześć lat jeździłam, owszem, komunikacją miejską. Korzystałam z komunikacji miejskiej z racji tego, że studiując było to dla mnie wygodniejsze, przemieszczając się tutaj po stolicy. Natomiast no, w tym momencie za dużo powiedzieć nie mogę, dużo się zmieniło, więc możliwe, że takie, takie ekrany migające są.
Wie pani, że ostatnio Gosia Rozenek powiedziała mi, że jechała tramwajem i to było fantastyczne przeżycie. Jest pani z niej dumna?
Nie wiem. No, myślę, że, że, że są jeszcze też ciekawsze inne zajęcia, z których można być dumnym.
O wow, no Gosia Rozenek, no takie cuda, bo...
Pokazałybyście Gosi, jak korzystać z kasownika?
To nie, nie jest nam to obce, więc myślę, że to dosyć bardzo prosta sprawa.
Tak.
Ale uważacie, że to jest ekologiczne jednak przesiadać się na komunikację miejską, a nie korzystać na przykład z aut?
Zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Jest pani z niej dumna tak w ogóle?
Z kogo?
Z Gosi, że była w tramwaju.
No oczywiście. Gratuluję jej.
Kogo chcielibyście spotkać, na przykład w metrze?
Mm.
Popuśćcie wodze fantazji.
Pytanie, dobre pytanie. Jakiegoś polityka najchętniej.
No, Kaczyńskiego.
Kaczyńskiego, właśnie, może Kaczyńskiego albo jakiegoś, jakiegoś polityka.
Dlaczego akurat taki strzał?
Gowina, Gowina. No bo raczej on najbardziej nie jeździ metrem, tylko jak, <laughs> jakoś, nie wiem, z jakąś obroną albo czymś takim.
Bardzo chętnie porozmawiałabym z Martyną Wojciechowską. Tak.
Przy kasowniku na przykład.
Na przykład, dokładnie. Akurat o podróżach tramwajem również, podróże małe i duże.
Może Dorotę Wellman.
W Stanach chciałabyś spotkać w metrze, ty kogo byś chciał spotkać?
Krzysztofa Ibisza.
Krzysztofa Ibisza. Super! On jest e, młody, młodzieżowy, myślę, że komunikacja miejska.
Dokładnie.
Czy Rafał Trzaskowski powinien dać jej medal za promowanie podróży tramwajem?
Nie, nie, ona na nic nie zasługuje.
Rafał Trzaskowski powinien dać medal Gosi za promowanie...
Medal, me, medal odwagi, tak.
Pogratulowalibyście Gosi?
Nie wiem, To to, ale tak, tak.
odkrywa świat?
tak.
Wiesz, kto to Gosia Rozenek?
Naprawdę nie wiem. Ty wiesz?
Nie mam pojęcia.
To jakby Rafał Trzaskowski chciał tutaj się dołączyć, zrzucić bardzo chętnie.
Tak, to my pierwsze, pierwsze wyciągamy rękę.
Ale do Rafała czy do po bilet?
Dwa w jednym. Dwa w jednym.
Kogo pani przypomina ten pan? Jest do kogoś podobny?
Nie wiem, to rozumiem też jest jakaś...
To jest zwycięzca, tak.
Mhm.
Frontman zwycięskiego zespołu.
E, może Freddie'ego Mercury, Mercury'ego trochę mi przypomina.
To jest frontman zwycięskiego zespołu, e, pan Damiano, i teraz internet szaleje na jego punkcie.
Tak.
Dlatego pytam, czy ty dałabyś mu swój numer?
Nie.
Dlaczego?
Ponieważ e, mam narzeczonego. <laughs> Tak.
Dziewczyny, czy kojarzycie tego pana?
No wygrali Eurowizję teraz, e, tak.
Nie. Ja nie wiem.
Tak.
Ja nie oglądałam.
O, tutaj tak zapuszczasz żurawia.
Ja kojarzę, bo oglądałam całą Eurowizję teraz.
I, i co sądzisz o występie, o zwycięzcy?
Sam występ no, nie był moim faworytem. Ja bardziej trzymałam kciuki za Azerbejdżan, to była moja faworytka. Z piosenką Mata Hari pamiętam, a byłam zaskoczona właśnie, że Włochy wygrały.
Co sądzisz o zwycięzcy?
Są najlepsi na świecie. Słucham dosłownie ich od dwóch dni, w kółko tylko ich. Ale są wspaniali. I myślę, że naprawdę dobrze, że wygrali, ponieważ w końcu mamy inną piosenkę niż jakaś nudna ballada.
Dokładnie. Kogoś wam przypomina?
Nie. Nie.
Nikogo z show biznesu?
Nie, nie, nie. Nie patrzę show business, naprawdę, nie wiem, kto to jest.
Czy kogoś wam przypomina?
Freddie? Mercury, nie? Trochę.
Jak się podobało? Co sądzicie o zwycięzcy?
Ja myślę, że bardzo dobrze, że wygrał. Kibicowałem mu.
Tak? A o Polsce co sądzicie? O polskim kandydacie? Ciężki temat.
Nie będę się wypowiadał może.
Alicja Szemplińska miała być w zeszłym roku i teraz nie została wybrana i wielka szkoda, bo na pewno byłaby super reprezentantką.
Uważasz, że to niesprawiedliwość? No bo ona miała jechać, a nie Brzozowski na, na początku.
Niesprawiedliwość dla Polski po prostu, no.
Nie, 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 niepragmatyczne, niepragmatyczne dla Polski.
<laughs> Nie niej, no. no, No, głupi wybór, no nie wiem, nie, nie, nie umiem zrozumieć trochę, bo naprawdę dziewczyna ma wielki talent.
A kogo byście dziewczyny wysłały na Eurowizję z Polski w przyszłym roku?
<laughs> Na bank.
Marietta, ona śpiewa.
Naprawdę?
Naprawdę? No.
Cofnij to, Ewa, dobra.
Co sądzisz o zwycięzcy Eurowizji?
Um, no ja akurat Włochy bardzo lubię i szanuję, także tym bardziej bardzo się cieszę za nich, że akurat oni wygrali.
Wzięłabyś numer telefonu od Damiano?
Mm, bardziej od Wik. Od tej ich gitarzystki, od tej basistki.
Od tej basistki. Bardzo fajna dziewczyna, to prawda.
Oni są wszyscy świetni.
Przyjęłabyś od niego numer telefonu?
A tak.
A jesteście razem, czy?
ja Też bym przyjął.
Tak, jesteśmy razem.
<laughs> tak
Kto by nie przyjął numeru telefonu, mówmy się.
Też bym przyjął. Jakby.
Czy odrzuciłabyś telefon od pana Damiano, czy wzięłabyś od niego telefon?
Odrzuciłabym.
Dlaczego byś odrzuciła?
Bo ma długie włosy. Nie podobają mi się długie włosy u facetów.
Wzięłabyś od niego numer telefonu?
No jasne, że tak.
A ty?
No nie wiem, nie wiem, to już bym się zastanowił, ale...
A kogo wam przypomina, tak z polskiego podwórka?
Poczekaj, daj, daj bliżej.
Nie! Nawet bym nie śmiał, ale e, mam inny typ.
No.
Michał Wiśniewski.
No, no, tak.
Troszkę faktycznie, masz rację, no.
Naprawdę?
Tak, tak.
No.
Czerwone włosy, nie?
Mhm.
Tak dwadzieścia lat do tyłu i
A,
Można byłoby
Wiśniewski.
tak, tak, no.
podpiąć pod to.
Do kogoś jest podobny?
Pierwszy raz widzę. Nie kojarzę.
Ale na przykład taki Freddie Mercury albo Michał Wiśniewski młody.
No odrobinę, jeżeli pan tak, <laughs> tak, takie, takie sugerujące pytanie pan zadaje, więc troszkę tak, ale niestety aż, a, aż trochę do pana też jest podobny.
Do mnie? To komplement, dziękuję.
Troszkę.
Ale ja bym powiedziała Dodę i koniec, kropka. To by było show.
Tak.
<laughs> Tak.
Z jaką piosenką?
Dżaga!
<laughs> Tak się może nie cofajmy daleko. No nie wiem, myślę, że takie show typu właśnie Bad Girls i tego typu rzeczy to by siadło na Eurowizji, albo generalnie wrócić do korzeni, tak samo jak na przykład Kleonos reprezentowała na Eurowizji. No to to się gdzieś tam wszystko kojarzyło, tak? Słowiańska krew, ubijanie masełka, wszystko grało. I, i to tak, i to się kojarzyło z Polską.
Wszystko się zgadzało.
Mi się też podobało to, że jakby dany kraj powinien też śpiewać w swoim języku. Rozumiem, rozumiem, że część angielska też powinna być, ale jednak kiedyś Eurowizja wyglądała całkowicie inaczej, a teraz to jest coraz bardziej robi się piosenka polityczna bardziej niż Eurowizja.
Mhm.
Po śmierci Krzysztofa Krawczyka jego bliscy walczą o spadek. Bardzo smutna sytuacja. Myślisz, że takie sprawy powinno się w ogóle rozstrzygać publicznie?
Absolutnie nie. Uważam, że to jest jak najbardziej sprawa e, właśnie prywatna, rodzinna, która nie, powinie, nie powinna w ogóle widzieć światła dziennego.
Odszedł pan Krzysztof Krawczyk i jego rodzina w mediach kłóci się o spadek. Co o tym sądzicie? Smutna sytuacja, prawda?
A to nie zostawił żadnego testamentu? Komu ma dać pieniądze?
Zostawił i nie uwzględnił w nim syna. I teraz syn kłóci się.
No to jak nie uwzględnił, no to chyba celowo, no chyba wiedział, że ma syna, no. Według mnie no, powinno być tak, tak rozsądzone, jak napisał, no. Ja bym się nie zgodził z tym wyborem, ale no jeżeli nie chciał dać pieniędzy swojemu dziecku, no to po co się kłócić?
Krzysztof Krawczyk odszedł i teraz jego rodzina publicznie kłóci się o spadek. Co o tym sądzisz?
Nie słyszałam o tej sytuacji, bo nie śledzę tak bardzo w polskich mediach, ale publiczne kłócenie się o kogokolwiek spadek i wchodzenie w kogokolwiek taką historię prywatną jest nie okej. Bo jednak jest to czyjeś prywatne życie, było to czyjeś prywatne życie, więc po co to wyciągać na zewnątrz tak naprawdę?
Co myślicie o e, rozważaniu w ogóle takich kwestii publicznie, w przestrzeni publicznej? Że ta rodzina kłóci się, no wiecie, w mediach o, o spadek, o pieniądze.
Dla mnie wszystko, co roztrząsane w mediach, nie jest na miejscu. Ja też się nauczyłam na własnych błędach, czytając różne artykuły, że mm, wiele rzeczy lepiej pozostawić dla siebie.
Jednak tak, powinno pozostać jednak w prywatnej sferze niż tak na całą, na cały świat, prawda?
<laughs> Dokładnie.
Powiem szczerze, jest to dosyć przykre, jak ludzie, którzy nie znali no, zbyt dobrze tak, osoby, wypowiadają się na tematy ich rodzinne. Raczej to powinien być temat tabu, nie do użytku publicznego.
Więc jak widzisz takie nagłówki, takie artykuły, co sobie myślisz, gdy oni się kłócą publicznie w mediach?
Kroluję dalej.
Można na tym zarobić, żeby robić takie przepychanki, jak umarł ktoś znany, więc no...
Hmm, czy niesmaczne? No może dla rodziny na pewno niesmaczne. Dla mnie to takie obojętne, obologiczne, <laughs> tak, no, można było się spodziewać.
Czy takie w ogóle rzeczy powinny się pojawiać e, i być rozstrzygane publicznie?
Wiem, że Krzysztof Krawczyk odszedł, natomiast e, nie, nie wiem o tym sporze nic. E, Współczuję, jeśli takie są rodzinne sprawy załatwiane publicznie. Natomiast no, takie też jest życie celebrytów, jeśli mówimy o nich, tak. Myślę, że oni w pewnym sensie ujawniają takie, takie fakty i staje się to jakieś takie publiczne. Natomiast nie przepadam za takim stylem. I, i są ludzie znani, którzy, którzy potrafią to życie prywatne gdzieś zachować i to jest takie cenne, myślę, w tych czasach szczególnie.
Dzięki, że daliście głos, a za tydzień przenosimy się z Warszawy do Żyrardowa.